Zapraszam, inwestycja Nowy Port, ósme piętro, premium lokalizacja, premium apartament, premium taras i premium widoki. Widok na rzekę z jednej strony, jak i z drugiej. Z drugiej widzimy również Wyspę Młyńską i Operę Nową. Zapraszam do środka. Duży apartament na tej powierzchni 140 metrów mamy przestronny salon z miejscem na dużą funkcjonalną kuchnię. Inwestor przewidział tutaj również takie detale jak prąd w kanapie, więc wszystko jest przemyślane. Z tyłu, za ścianą, gabinet do pracy, a dalej mamy kolejne sypialnie z łazienkami, z garderobami. Tak więc 4 sypialnie, duży salon, dwie garderoby, dwie łazienki, dodatkowo dwa miejsca parkingowe w hali garażowej i bardzo duża komórka. Nic więcej tutaj nie potrzeba. Jedyne co, to zapraszam Ciebie do kontaktu. Oferty nigdzie nie znajdziesz, tylko w Simple. Prościej się nie da.